Jakiejś tam budowy, przebudowy, jakiegoś remontu właśnie części kościoła. I to wapno mamy.
5:45, moi kochani. Oglądam Andrzeja. Wykopki w Bytomiu w kościele. No to musi być przeżycie, powiem wam szczerze. No pewnie nigdy czegoś takiego nie przeżyję, ale no Andrzejowi zazdroszczę trochę. Zazdraszczam, jak to mówią. Także oglądam Andrzeja, piję kawusie i wiecie, co zauważyłem przez okno? A nie wiem, czy wyjść, boję się trochę, bo tygrys tutaj stoi i leży, czy jak to tam, no czyha, waruje. No i nie wiem, co mam robić. Dobra, żarty żartami. Kawusia wjeżdża, Andrzej też.
Tej części, niewielką warstewkę.
I idziemy na wykopki.
I tutaj nam się ujawniło właśnie.
Aha, i oczywiście, bo zawsze zapominam tego dopowiedzieć. Link do kanału Andrzeja, te wykopki, te groby, te kości będziecie mogli zobaczyć u Andrzeja. Link będzie w opisie. Przy samiuśkim aucie schyliłem się po tygrysa, potem ukazał się drugi, a potem zobaczcie, polskie zoo normalnie, żubry, ale tu, kurde, patrzcie, ile tu jest naboi. Ja pierdzielę, no i to wszystko zaraz wyzbieram i wróci do obiegu, nie? Nic nie chcę mówić, ale czuć jesień, niesamowicie czuć jesień. Dnia ubyło, rosy przybyło, różnych opadów na szybie, mimo że nie padało. <laughs> No tak to już jest. Patrzcie, jakieś gąski, gąsiorki, nie wiem, jak to się nazywa, czy to są grzyby jadalne? Takie zamszowe, zielone. No nie wiem, ja się nie znam, to nie tykam, ale ktoś tu był, ktoś oglądał, ktoś wyrwał, zostawił. Tak czy inaczej, dzisiaj nie będzie trzeba studia filmowego rozkładać, bo jest fajnie widno, wszystko widać. A dzisiaj wszedłem do lasu troszeczkę zaniepokojony, bo ilość komarów, jaka u nas występuje, to jest kurde coś masakrycznego. Tu też grzyb leży, wywalony, i tu jakieś rosną. O, takie. I nie są to chyba <laughs> prawdziwki. No nie wiem. I dobrze, ja już w wykopie. Ostatnio sobie zrobiłem taką bazę. Dzisiaj ją zgarnę. Zagłębię się tutaj. No zobaczymy, ile zrobię, tyle zrobię. Nie uwierzycie, kto dzisiaj ze mną przyjechał. O, spinka do włosów się przyczepiła. Pierwszy złom. Aha, i weź tu oderwij jedną ręką. O.
Także idziemy do wykopu. Zaraz będziemy sprawdzali, co on tam jest w stanie wyczuć. No ale tak jak mówię, w takich wykopach to kurde, komary wwiercają mi się w czaszkę. Tym szrotem takim to jest wszystko obklejone. O, takie widzicie. O, no ale ja takie rzeczy z magnesu, zwłaszcza jak przywożę, takie co magnes łapie, ale jak to mówią, nic z tego nie ma, to wrzucam do puszek dużych po karmie dla Mańka i zagniatam i to wszystko leci do huty. Kurde, ale komary, ja się wypsikałem, ale komary się z tego śmieją dosłownie. Dobra, nie gadam, tylko biorę się do roboty. O, patrzcie. Jest tego szrotu. 6 godzin później, tu jest czyściutko. W sumie mogę już jechać do domu. Szkło jest pełne. Nie no, żartuję oczywiście. Mam jeszcze jedną siatę jakby co. A też do śmieci można dowalić, bo nie ma za dużo. Urobku nie ma w zasadzie nic. Ale ja jeszcze dobrze nie zacząłem. Wyszedł chyba kierunkowskaz od jakiegoś motocykla. Nie wiem, co to jest. O kurde, komar mi czoło chce zeżreć. Nie wiem, trzeba by to umyć. Tu są jakieś oznaczenia na tym, a pewnie Dominik będzie wiedział. Pozdro Dominik oczywiście. Dominik jest szpecem od motocykli. To wpada do urobku. Natomiast tu mi się jakaś butla pokazała. A dobra, myślę, że to jest aluminium, ale to jest zwykły, ordynarny plastik. Ale tu mam aluminium za to. Dezodorant. A to? Nie wiem, co to jest. Do śmieci. Okej, no patrzcie, co tu się robi. Tu jest wszystko tak zmielone. A to co to jest? Jakiś etui. No dobra, to ja się zabawię w mnicha buddyjskiego i to wszystko wyzbieram. Tu mały wariat się do czegoś przykleił. To był żyrandol. To leci w hasie. A to? O kurde, ale łańcuch. Pięknie. To jest łańcuch chyba z jakiejś maszyny rolniczej. Tak mi się coś wydaje. Patrzcie, jaki kotleciur fajny, schabowy. O kurde. Obijemy. No jest waga. Słuszna, muszę przyznać. Na 100% jest od jakiejś maszyny rolniczej. Piękny fanciur.
To są jaja, słuchajcie. No aluminium to wiadomo. Patrzcie, jaki wyszedł. Niedźwiedź, pies, małpka, nie wiem. Z pokrywką. Ostatnio byłem na grupie na Facebooku i okazuje się, że takie butelki w kształtach z dawnych lat są bardzo, uwierzcie mi, bardzo drogie. Są ludzie, którzy zbierają właśnie takie kształty. A ja mam, kurde, jeszcze w oryginale z korkiem. Zaraz wam powiem, czy to w ogóle pachnie. No niestety, niestety zapachu już nie uświadczy, ale ogólnie buteleczka jest świetna. Kurczę, no to leci do plecaka od razu, żeby mi się nie zniszczyło. Jest elegancko. Powiedzieć tragedia to nic nie powiedzieć. Tu jest 16 milionów komarów wokół mnie, dosłownie. Ale nic, jakoś daję radę. 6 milionów już zabiłem. Szkło już się wysypuje w urobku. Coś tam jest, śmieci, coś tam jest. Dzisiaj dzień taki bardziej blaszkowo-aluminiowy. Są tam jakieś niewielkie ilości właśnie aluminium, ale wiecie, jak to jest. Ziarnko do ziarnka, jakiś brzeszczot i zbiera się miarka. Do huty poleci, las będzie czystszy, surowca będzie więcej w obiegu. O to przecież wszystko chodzi. A ja się bawię od godziny już prawie w mnicha buddyjskiego i wiecie co, i dobrze mi z tym. <laughs> To już jest takie zboczenie. O, pasta do obuwia z żywca. Mam taką gdzieś w stanie strychowym, jak to mówią. O, tu jest wszystko. O, patrzcie, jaki ładny. A, to jest motoryzacja. Tu jest miedziucha na tym, jakaś cewka. Dobrze. Fajnie. Diweltem się przetnie i zdejmie się, wyłuska tą miedziuchę. Taka butelcynka wyszła. A, dobra, nic starego. Monika wyszła. Patrzcie, ile komarów. Ła, giń. Fu, fu, fu. Pośród miliardów komarów, które mnie tu prześladują, a jestem już tak pocięty, że w ogóle masakra. No ale w ferworze walki wiecie, jak to jest. Tu jest blacha, być może cynkowa, bo bardzo krucha. I tu jest jakieś blaszysko. I zastanawiam się, czy nie pójść na zawał. To jest jakiś żyrandol. I tego szybko, kurde, nie zlikwidować tego nawisu. A tak poza tym to dzisiaj złomu nie będzie więcej od szkła, bo już druga taszka się zaczęła.
Tutaj doszedłem do dna wykopu, notabene, ała, komar. Tną przez rękawice, przez spodnie, mimo że ja po ciuchach się pryskałem, to wszystko na nic. Ale fajny jest motyw, bo tu kopię, za siebie sypię i tutaj wykopuję, tam zasypuję, bo tam jest czyściutko, także i taką czystą glebą też za sobą zasypuję ten cały wykop po wysypisku. O, tu coś jest. Tu będzie garnek. Już go widać, widzicie go, o tu, czerwony. Dobra, no to kopiemy. Ja pierdykam, ale dzisiaj będę narzekał na te komary. O, kielon wyszedł. 100 lat, 100 lat. Kielon. A to? To jest złom z jakąś rułką. Rułkę utniemy, a złom przetopimy w hucie. A nie widać, tam Ursusik pracuje. Ja tutaj mam, patrzcie, jaki piękny. Znicz B, Zjednoczenie Zakładów Szklarskich w Pieńsku, Dolny Śląsk. Fajnie wpada do zbiorów, plus tyle złomiku. To też, że tak powiem, wpada do zbiorów. O, a tutaj do zbiorów wpada jakby miedziucha. Zobaczcie. Obrana, gotowa. Kurde, ale komarów. Teraz wyszedł łańcuch. Jak najbardziej rowerowy. Do taszy. A to, co tutaj wygląda jak konserwa, o, to nie jest żadna konserwa, tylko to jest taki piękny pierścień, gruba straszny, a w nim jeszcze inny złomik. To też wpada do taszy. A, moje czoło. O, pięknie. To też wpada na targ staroci. O kurczę, no nie pójdzie. O tak. Tutaj haczył o rant tamtego i się wzajemnie blokowały. A co tu jest? Jeszcze jeden gar. Nie, tu jest jakaś beczka. No, zrobiło się ciekawie. Nie chciałbym sobie tylko potłuc, no tfu, potłuc, połamać kopaczki, wiecie? Chociaż mam ich parę w zanadrzu, ale mimo wszystko szkoda by było. Gwoździe jakieś.
A w tym wszystkim worek foliowy. A w worku foliowym maści. No to to do leków. A jeszcze pachnie apteką, kurczę. Obejma. Plus łańcuch. Plus łańcuch. O, jaka piękna nakręteczka, choćby kolejowa. Wszystko daję na bok. Następnym razem, jak przyjadę, będę się z tym bawił. Może będzie mniej komarów, może jakieś jaszczurki, jeże, nietoperze je wyłapią, wyżrą. A to co? A, przełącznik to jest, dobra. O, patrzcie. To jest guzik, ale tu jest mosiądz w pobiale. O, mosiądz pobiał. No to fajnie, bierzemy. Ja, rusza się. Chodź tu, gościu. Jest. Ale napruty. Karabinczyk, jaki ładny, gruby. Słuchajcie, tej beczki na razie nie ma sensu wyciągać. Ona jest napruta jakimś syfem, jakąś farbą albo czymś takim. Także nie będę się już dzisiaj tym zajmował. Po prostu zabieram to, co mam, i znikam. Jeszcze te gary ogarnę, oporządzę. O, patrzcie, jaka rua. O, <laughs> o kurde. Aluminium. A tu. A, ale piękny fanciur gruby. I jeszcze więcej aluminium. Nie zabiorę się dzisiaj, to wam mówię z czystym sumieniem, że się po prostu nie zabiorę. Nie zabiorę się z dobrobytu oczywiście. Pokaż się. Okej. O, to nie jest szyba. To jest jakaś blacha. Okej, też może być. Nie, to nie jest cynkowe. O, ale zaśmierdziało farbą albo jakimś takim, taką kalafonią, czymś takim. To jest cynkowe tutaj. Okej. To jest naprute tutaj jakimś takim smarem czy czymś takim, także to leci do chemii w trybie pilnym, awaryjnym, że tak powiem.
No i dobra. Cynkowe ze smołą. Smołę odbijemy albo zerwiemy, bo patrzcie, ona jest ciągle taka półpłynna. Także poradzimy z nią sobie. I będę spadał i widzimy się na jakimś podsumowanku. No nieźle. Kawał cynku. No ale jest jeszcze chęć zajrzeć, co jest głębiej, prawda? Powiedzcie mi, bo opróżniając ten garnek wypadła mi taka <clears throat> ni to trąbka, ni to lejek. Co prawda pęknięte, ale cynkowe. Cynkowe albo mosiężne. Na pewno nie jest stalowe, ale raczej cynk. Co to mogło być? Tylko lejek, czy coś do jakiegoś specjalnego przeznaczenia? Coś od czegoś, jak to mówią. Dajcie mi znać. Mówcie, co chcecie. Dla mnie to jest po prostu nagroda. Tu są siatki, tam jest droga, tam jest samochód. A tu, patrzcie, tu rzuciłem rękawiczki. Patrzcie typa. Patrzcie tego typa tylko. Ja pierdzielę, dzisiaj będzie komara, jajecznica z prawdziwym leśnym grzybem. <laughs> Ten jeden mi chyba wystarczy. Jest nagroda, jest nagroda. To mi się podoba. Ale komarów, kurczę. Coś czuję, że ich trochę przywiozę do domu, chociaż mam ich nadmiar. Doczłapałem się. Szkło. Gdzie jest szkło? Tu jest szkło. Tigerek. Tu jest szkło. Tu jest urobek. Tu są śmieci. Tu jest wszystko, co zebrałem przy aucie. A tam leży deser. No i jedziemy go skonsumować. Mamy to dojechane, poważone. To coś, co jest tu, tak capi, że normalnie w aucie smród chemii takiej, wiecie, tu jest jeszcze złomik chyba do ucięcia albo jakieś inne aluminium, nie wiem. 14 kilo prawie złomu, ale tu jest wszystko, kolor zważone, wszystko, miedź, która wyszła, ta jest tu ubita, to idzie do szkła od razu, ta jest w całości, to jest hiciur, ten pieseł, ja już wiem, że to jest pieseł, nie żadna małpa, goryl czy inny chomik. Zaraz będzie umyty i będzie piękny. Co tu mamy? W sumie jest 24 kilo szkła, o tyle lżejszy jest las i 8 przeszło kilo śmieci, z tym, że tego nie ważyłem, ja to zaraz jeszcze wszystko przesegreguję, bo szyby osobno, inne rzeczy osobno. Do tego 3 flamingóweczki i 10-groszówka z pobocza. I najważniejsze, przepięknie, cudownie spędzony poranek. Godzina 8:07, idę na drugą kawunię, rodzinka się będzie budziła. Trzymajcie się, papaty i cudownego dnia wam życzę.